Każdy z nas lubi jeść, ale czy tak samo lubimy gotować? W dzisiejszym Szybkim Sienkiewiczu przekonamy się, jak to wygląda u naszych uczniów. Zapraszam do oglądania. Czy lubisz gotować?
Tak, lubię.
Czasami jak jestem głodny i nie wiem, co zrobić ze sobą, to sobie coś ugotuję.
Lubię gotować.
Tak, lubię gotować.
Tak, lubię gotować, no bardzo.
Tak.
Jakie jest twoje ulubione danie i dlaczego akurat to?
Lasagna jest smaczna.
Moje ulubione danie to oczywiście kotlet z piersi kurczaka w panierce. Dlaczego to? Bo kojarzy mi się z niedzielnymi obiadkami u babci, w domu. Najsmaczniejsze polskie danie.
Szczerze to lubię wszystko, co mama gotuje, bo jest mistrzynią. I tak nie mogę wybrać ulubionego.
Oj, powiem ci, że ciężko będzie z tym. Ja to bym wszystko zjadł, więc dla mnie wszystko może być ulubionym daniem.
Myślę, że taki klasyczek spaghetti, no jednak em, takie proste do przygotowania. Bardzo lubię.
Pizza, dlatego że można na nią dać wiele różnych składników, które się ma w lodówce.
Najpierw płatki czy mleko?
Płatki.
Ani to, ani to nie jem. Nie jem płatków, jestem uczulony na mleko.
Płatki.
Najpierw płatki.
Oczywiście, że płatki, no błagam. <laughs>
Wszystko naraz.